Ciche serce na każdy dzień. Przestań zajmować się sobą we wnętrzu swoim i zajmij się mną. Mnie rozpoznawaj we wszystkim. Wszędzie wspomagaj mnie i otaczaj miłością. I pytaj w duszy swojej, co czynić, by umniejszyć moje cierpienie w świecie, który tworzysz w Twoim sercu. Czy już wszystko oddałeś i poddałeś mojemu światłu miłości? Czy jest to stałym pragnieniem Twego serca? Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.